Halo. Czy to się nagrywa Ninx? Się nagrywa Ninx, let's go. Matko, dlaczego ja to żem włączył, to ja nie. Dobra. Tak. Teraz kolejny odcinek na moim kanale. I to nie są odcinki, to się tak po prostu. No. I pierwsze. Trzeba tutaj podziękować. Może 10 tysięcy robuxów, o mój Boże. <clears throat> Co? Do kogo? No. Trzeba podziękować za 50 subskrybentów. Jest. Jest, ale muzyczka. Yeah. That's good. Matko Boska, co się dzieje z tą myszką? Dobra, bez przedłużenia gramy. <clears throat> Jeden. Sta. Ale który FNAF? Ja chciałem w Creation. Halo, halo. To wy. Chcę w Creation Doom, bo nie jest jeszcze dostępne. O. Jeśli już jest chyba dostępne, nie wiem. Night 1 oczywiście. Mój Boże. <clears throat> Jest jakiś cheating jak zawsze w Doomach. Jakiś dziwny ach. Yeah, what the fuck? Wait a second. Nie, o jak? O, teraz jest o wiele cleana. Oh hell no. Tamto ja nie znam. Hell no. Okej, dlaczego ja te grafiksy zmieniłem? W sensie, no było jaśniej. Pomocy.
Nie, w tej chwili to ja sobie pójdę na górę na razie. Bo ja nie chcę tutaj zadzierać z Bonnim. Ignited Bonnie był najgorszy. Teraz nie będę sobie żartować w tej chwili. Tylko na dworze jest, jakby są problemy. Bo to było niedawno dodane. Więc na dworze prawdopodobnie są z optymalizacją problemy albo z czymś, nie do końca wiem. Nie jestem do... No, nie jestem do końca... Do widzenia. Życzę panu miłego dnia. Ale jo, 50 subskrybentów. A nie, no nie ma problemu z optymalizacją. Nie wiem, co oni tam gadali. Ale ja się trochę cykam wychodzić. Cykam, co? Boję się trochę wychodzić na dwór, bo to dopiero pierwsza noc, więc ja chcę... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No. No, my run. Run. Nie. Się nie zgadzam na to. Wykrzywiamy, nie wiem, 500 kilometrów na... Oh, yo, what the fuck? I'm scared as fuck. I'm scared as fuck. For my fucking life. Okej, ja się boję w tej chwili naprawdę. Oh hell no. Oh hell no. No, no, no. Help. Nie, to jest za głośno. Na moich słuchawkach to jest za głośno. Ja słyszę jego kroki z kilometra. Powiem tyle. Stąd słyszę jego kroki. Tak wyraźnie. No teraz to już nie będę wyraźnie słyszał jumpscare. Ej, on biega? Nie, on oby nie biegał. Znaczy, on będzie biegał, ale to w późniejszych nocach. Oh, fuck off, man. Please. Oszczędź mnie.
Znaczy wolę Bonniego, ale weź mnie oszczędź. Nie jestem twoim największym fanem, ale weź mnie oszczędź, proszę. Zapłacę ci. 2 złote. 2 złote na miesiąc. This motherfucker do different. Yep. Dobra, nie. Niestety. Muszę to zrobić. Nie wiem, czy też będziecie mieli atak serca. No, ale muszę to zrobić. Niestety. Nie wiem, czy będziecie mieli ataki serca. Ja na pewno będę miał. Ja już się boję, mimo że nic mnie nie zaczęło gonić. Się boję. Nic mnie nie zaczęło gonić jeszcze, a ja już sram. Ja już sram bułę. Nic mnie nie zaczęło gonić, a ja już sram bułę. Pomocy. Tu może być ciemnica. Ale tu będzie źle. Ja ogólnie w Creation to najbardziej się bałem Bonniego. Się on miał taki klimacik największy. Jeszcze tak powiem, klimacik. Okej, on tam chodzi na... Nie, ataki serca znowu <laughs> będę miał pomoc, pomoc. Dobrze, że ja mam unlimited stamina. Dobra, ja może se... Dzień dobry. Ja może se przejdę. Bardzo chętnie bym se przeszedł. Nie, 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 nie. A spróbuj tylko tu wejść. Ty tu nie możesz, prawda? Ty tu nie możesz wejść, prawda? Czy ja się mylę? He. Ja może ucieknę trochę bardziej. Ja trochę closer look walnę na niego. Fajnie wykonany został. Trochę się boję, że mnie zeżre. Jaka jest czwarta.
Okej, jest czwarta. Oh hell no. Oh hell no. Bitch help. Okej, co jest? Dlaczego ja słyszę odgłosy jakieś dziwne? Okej, czy Bonnie się ruszył? Okej, to będzie deser.
Best buddy buddy.
Oh hell no. Okej, on się ruszył. Dobra, trochę trzeba się pobawić z Bonnim, co nie? Ktoś się znowu. Ej, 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 ty tu nie możesz. Co jest z tobą nie tak, ty szmulo nieczysta, ty tu nie możesz. To jest niesprawiedliwe. To jest niesprawiedliwe, dwóch na jednego, pomocy. Nie, to jest niesprawiedliwe, ja na to się nie zgadzałem. Dlaczego oni już biegają? Okej. Ja się w ogóle na to nie zgadzałem. Biegnę. Ja wracam na górę. Ja wracam na górę pomocy. Mam nadzieję, że nie ma dwóch Freddy. Okej, nie ma chyba. Na górę nie pójdę, bo się zesram. <clears throat> Dlaczego on wyszedł? To mi się nie podoba, że on wyszedł. Myślałem, że Chica się rusza, a to Bonnie chyba. Chyba. <clears throat> Boję się. Okej, ale... Tak, no. O mój Boże. Jezu, jak ona jest wielka.
Jak można sobie wyjść? To fuck. Dobra, tu będzie ścinka, ale jeszcze chcę spróbować sobie jedną noc. Ostatnią. Ostateczną drugą noc. Nie, create a party. K. Start. Let's go. <clears throat> Lecimy z drugą nocą, czyli będzie prawdopodobnie o wiele szybciej animatroniki się będą włączały i będą szybsze trochę. Z tego, co mi wiadomo. FFD? S Location do Minigames. Jeszcze tam coś będzie. Ale jestem. Okej, jestem mały, to chciałem powiedzieć. Jestem taki mały bobo. Nieczysty. Okej, więc noc druga. Spróbujemy raz. O. Na. Podziękuję. Podziękuję z tym bieganiem, to ja raczej podziękuję. O Jezusie. Tutaj walło, bo akurat teraz uploaduję. Znaczy teraz. To fuck. O. Się zaczyna, Matko Boska. To fuck. Bo ja nie rozumieć. Czekajcie. A bo dobra, później to ogarnę. Bo tutaj się coś zlagowało, w sensie dwa filmy te same mi się wrzuciły, nie wiedzieć dlaczego. Nie wiedzieć jak, ale to później tego. Okej, więc już mamy połowę minuty. To szmula się na pierwszej M zacznie ruszać. Ej, dobra. Póki mamy czas, okej? Zwiedzimy sobie strych. K. A ile w ogóle mamy czasu? Nie wiem, dobra, jednak się wynoszę na dół. Gdzie jest halo? Halo? Gdzie jest dół? Gdzie? Oh, what the fuck? Panie Freddy, pomóc panu w czymś?
Oh, hell no. Bitch, oh, hell no. To jest niesprawiedliwe, że oni mi mogą... Nie. Ja nie uznaję takiej potrzeby, żeby się do nich zbliżać. Ani trochę. Nie chcę. Nie, dobra. Ja mam to w dupie. Ja wychodzę. Do widzenia. O kurwa. To mnie nie uratuje, co nie? Jakim prawem on wyszedł? Dlaczego on wyszedł? Dlaczego on wyszedł? Dlaczego on wyszedł? Pomocy. Nie, to się niedobrze skończy. Dlaczego on wyszedł? Jak on wyszedł? Dlaczego? Nie, to nie jest za dobre, że oni zaczynają biegać, jak się do nich zbliża, to nie jest ani trochę dobre. Okej, myślałem, że się zacięli, ale jednak się nie zaciął. Ja sobie pójdę na dół chyba. Okej. Ja sobie chyba pójdę na dół. Ja może jednak nie pójdę na dół. Nie, dobra, jednak może pójdę na dół. Jednak może. Dobra, to nie jest fajne, że oni sobie tak chodzą po prostu po całym domu, okej? Znaczy to jest fajne, fajnie jakby ten tak zrobił, ale to nie jest sprawiedliwe. Pomoc. Chyba się zaciął, ale nie jestem. Nie zaciął się. Się nigdy nie zatnie. O mój Boże. Nie hucza, nie wiem, gdzie ja jestem. Ale wiem, że mam przesrane. K. Nie wiem, dlaczego wolę tą Robloxową wersję The Joy of Creation Doom niż normalny The Joy of Creation. Pewnie dlatego, że można po całym domu sobie biegać i nie gonią cię, nie goni cię. Dobra, bez przesady, nie gonią cię animatroniki, które biegają 40 km na godzinę. Tylko normalnie chodzą.
Oni kurna 500 km na godzinę normalnie jadą. Duś, jadą. Nie, mi się to nie podoba, że ja tak przed nimi uciekam. Ja chcę stąd wyjść. Pomoc. Najgorzej, jakby wszystkie cztery animatroniki to były. Wtedy to jest instant dead. Z tego co wiem, Freddy jest najłatwiejszy. Bonnie jest najszybszy. Nie, Fox jest najszybszy. Bonnie jest też, w sensie, no oprócz. Bo Fox jest w sumie to najwolniejszy. Bo trzeba go latarką stunować. A tak to jest najszybszy. I Chica jest też strasznie szybka. A Freddy jest najłatwiejszy do zrobienia. Nawet nie próbuj wychodzić. Nie, nie, nie. Ja nie uznaję takiej potrzeby, żeby oni mnie gonili w dwójkę. Dlaczego? Dlaczego oni mi to robią? Pomocy. Nie. Ja nie chcę tak. Ja tak nie chcę. Nie, to mi się tak nie podoba. Nie. Nie, to mi się tak nie... Nie mogę stąd wyjść, prawda? Dobra, trzeba biegać. No niestety. Trzeba robić speedrun. Jak ona mnie złapie, to ino roz. Od razu tak powiedziałem tylko. Okej. Na parę sekund uciekłem. O, nie, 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 nie. Dlaczego? Nie, ja na to nie zasłużyłem. Nikt na to nie zasługuje, ja spierdalam na dół. Dlaczego trzy animatroniki za mną idą? Czy one mają wgrany GPS na mnie? Or something. Ja idę na jak najdalej jak się da. Tych psychopatycznych animatroników. Chłopie, ja nie jestem fioletowym. Pomocy. A ja zdechnę.
<clears throat> Boję się trochę tu być. A to dopiero druga noc. A jest 6 nocy z tego, co wiem. Keke. Trochę się boję. Nie wiem, co się spodziewać po tych animatronikach. Come on, jeszcze minuta. O kurwa. Ja chyba pójdę, ja się przejdę do kościoła w niedzielę. Ile dożyję do niedzieli. Chyba że już jest niedziela. Ja nie wiem, którą tam mają porę. Dobra, nie wiem, 30 sekund, proszę, przetrwaj w tym rogu nieczystym. <clears throat> To jest mój kąt nagród. Nikt mnie tu nie znajdzie. Ja się no... Nie wiem, czy nikt mnie tu nie znajdzie, bo jak za chwilę do mnie podejdą, to ino roz. Ej, tylko ciekawe, czy Foxy też tak działa? W sensie normalnie tak Doom, takie jak inne Doom animatroniki, czy on działa po swojemu? W sensie z Drzew Creation taktyka jest na niego. W sensie ta latarka i tak dalej. Nie wiem, ale chcę stąd wyjść jak najszybciej, więc ja już stąd idę. Jest, ale jasno. Ale dalej jest tego. Oświetlenie mają. Oni byli cały czas na górze. No i łatwo z wami. Ja stąd wychodzę. No i dalej jest tego. Hech. Dobra. Więc to by było na tyle te dwie noce z FNAF Drzew Creation. I no, mam nadzieję, że się dobrze oglądało. Halo? Się dobrze oglądało i Matko Boska. I do zobaczenia w następnych odcinkach.